Pary, która wczoraj w ocenie arbitrów pokazała się najlepiej, uzyskała najwyższą notę 7,6 punktów, czyli na parkurze Aleksandra Zybała na koniu Icoon RKS Dragon Nowielice, potem numer 8 Innocence. Wracamy do konia Icoon, to opier wyhodowany w Holandii, rasy KWPN po Gierze Arenco VTR, matka i Molga po Nimerdorze. Właścicielem konia jest pan Janusz Zybała. To była Aleksandra Zybała i Icoon, 0 punktów karnych z parkuru, czas w normie, to teraz ocena za styl.
8,2. Poprawniejszy przejazd niż wczoraj. Chciałoby się, żeby płynniejsze prowadzenie było w zakrętach, bo koń technicznie bardzo dobry, okrągły, z dobrym przodem, dobrym zadem, pchający się z dużą siłą. 8,2.